Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chciałbym całym sercem zaprosić każdego z Was na piękne wydarzenie, którym będą 33-dniowe rekolekcje konsekrowania, poświęcenia swojego serca Niepokalanemu Sercu Maryi. W tych rekolekcjach chciałbym, żeby wzięli udział wszyscy ci, którzy jeszcze nie odkryli tej niesamowitej głębi przemian i łask duchowych, które otrzymujemy dzięki tym rekolekcjom. Zapraszam wszystkie wspólnoty, wszystkich ludzi, którzy już przeżyli te rekolekcje, żeby dzielili się świadectwami z innymi, którzy jeszcze tych rekolekcji nie przeżyli, abyśmy mogli przez te 33 dni w dwóch wersjach, pełnej, każdego dnia o godzinie 20 na YouTubie, poprzez kanał przede wszystkim Miłujcie się, nasz kanał Kecharitomene i inne kanały, które będą transmitować też te rekolekcje, i w wersji dla tak zwanych zapracowanych o 21:15 na Facebooku, też na kanale Miłujcie się, żebyśmy mogli otoczyć i dotrzeć i zaprosić do tych rekolekcji wszystkich tych, którzy jeszcze nie konsekrowali się Matce Bożej, a mają wielkie pragnienie, albo też takich, którzy jeszcze nie wiedzą o tym, że Bóg przygotował dla nich tą niesamowitą łaskę, aby pójść i zaprosić ich, pokazać im, jakie to jest niesamowite dzieło przemiany serca przez te 33-dniowe rekolekcje. Zaczynamy 8 września w uroczystość urodzin Matki Bożej. Kończymy 10 października, konsekrując nasze serca Niepokalanemu Sercu Maryi. Niech będzie nas jak najwięcej. Maryja dzisiaj tak bardzo potrzebuje, jako Królowa Polski, dzieci, którzy są jej całkowicie oddani. Ci, którzy mogą powiedzieć po tych rekolekcjach: Maryjo, jestem cały Twój, a Ty jesteś cała moja. Użyj mnie w potężny sposób do ustanowienia Twojego królestwa w naszym kraju, w naszym narodzie, w sercu każdego Polaka i każdej Polki. I na to Was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.